Cześć kochani, dzień dobry. Witam się z wami we wtorek, mój wolny dzień. Widzę, że będę musiała usunąć miejsca trochę na, czy usunąć filmiki, zrobić miejsca na kamerze, na karcie. Jak widzieliście, my <clears throat> z Miluniem już z białego rana o 8 rano byliśmy na spacerku. Nie, psiul? Byliśmy na spacerku? Tak, byliśmy, nie? O, ojej, ojej, poczekaj, no. Ała zrobiła mamunia, widzisz? Przepraszam. I tak, mówiłam wam ostatnio, że Asia przyjechała, więc jestem z Asią umówiona. Troszeczkę plany były inne, <clears throat> ale Asia musiała oddać auto do BMW, żeby zrobili jej przegląd, dali plakietkę i tak dalej, więc ona dopiero auto będzie mogła odebrać za 4 godziny minimum. Dlatego stwierdziłyśmy, że zrobimy tak, że ja się ogarnę, wyjdę z Milanem, zbiorę swoje rzeczy, które potrzebuję, pojadę do Drezna, odbiorę ją w BMW i po prostu jak będę wracać do domu, no to z nią zajadę do tego BMW, ona sobie auto odbierze, a ja sobie wrócę do domu. Także taki jest plan na dzisiaj. Chcemy wejść do Rossmanna, do DM-u i tak dalej, i tak dalej. Więc no mamy godzinę 10. Ja idę szybciutko jeszcze z Miluniem na tak zwanego siurka i I będę jechać, no bo mimo wszystko chcę wykorzystać ten dzień. Oczywiście Asia przyjechała i słuchajcie, pogoda jest przepiękna. Grzeje słońce, fakt faktem jest bardzo mroźno, przynajmniej tutaj u nas, czy u mnie. Jest bardzo mroźno, no ale są góry, więc nic dziwnego. Natomiast w Dreźnie na pewno będzie cieplej. Także no, ja lecę. Jak wrócę, zostawię Milana. Wezmę ze sobą aparat, ale na pewno przerzucę się na telefon. Dokładnie tak. Słuchajcie, jestem u Asi. No pojechałam Asię, odebrałam w tym BMW. I właśnie wyszłyśmy do Asi do domu. I śmiać mi się chciało, bo patrzę na stolik, a tam stoi puszka po Red Bullu. Ja mówię, to co, to po moim ostatnim razie? Asia 2,5 miesiąca zostawiła puszkę, stała tutaj puszka, że jak przyjadę, to żebym ją ze sobą zabrała, wiecie, no. Dla tych z was, co nie mieszkają w Niemczech, za każdym razem jak kupujecie napoje, czy w puszkach, czy w butelkach, to one mają kaucję. I taka puszka po Red Bullu ma 25 centów kaucji, więc no wiecie, to jednak się zbiera mimo wszystko. 4 takie puszki i macie euro. Bo to jest kaucja, wiecie, jak kupujecie ten napój, to płacicie dodatkowo i to jest po prostu zwrotne. Kiedyś w Polsce też tak było, z tego co pamiętam. Może nie wszystko, ale część rzeczy była z kaucją zwrotną. Nie wiem, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i słuchajcie, Asia przywiozła mi zakupy. O matko boska, jakie to ciężkie. Ja już wam pokażę. O, już tutaj widzę, Asia przywiozła mi trufle. Dzięki, Asia. O Jezus Maria, wybaczcie.
Musi być.
Tak, trufle to jest tradycja już. Tutaj cała siatka, słuchajcie, moich płatków kosmetycznych. Tu jest chyba 6 sztuk, z tego co pamiętam. No i tutaj już wam pokazuję, może ja was obrócę, będzie łatwiej po prostu. Tutaj są rzeczy, o które ja Asię poprosiłam. Między innymi mydła z Bath & Body Works, czyli 2 razy kupiła mi... Jezus, z rąk mi wszystko leci, jeszcze zaraz porozwalam. 2 razy kupiła mi Asia Vanilla Bean Noel. Słuchajcie, ja to już, ja te mydła już miałam, znaczy nie, nie mydła o tym zapachu miałam. Chociaż tak, nie, miałam mydła o tym zapachu i świece, tak, miałam. I świece. Do tego kupiła mi Asia balsam do ciała, żel pod prysznic, więc cała kolekcja. I jeszcze 2 razy mydło do rąk Dark Kiss. To są mydła w piance.
No, także cieszę się niesamowicie. No wiadomo, że teraz już nie będę używać tego, zostawię to na przyszłą jesień, zimę. No bo no teraz wiecie, już coraz cieplej się zaczyna robić i mnie jednak mimo wszystko będzie taki zapach przytłaczał. Ewentualnie no mydło będę mogła sobie uszyć. Nie uszyć, tylko użyć. Ale to jeszcze nie jest wszystko. Jezus, no co jest ze mną dzisiaj? Mi się ręce dosłownie trzęsą jak nie wiem, jak pijakowi jakiemuś. Czekajcie. Tak, oprócz tego jedna z was poleciła mi puder pod oczy z Nam, więc Asia mi przywiozła na moją prośbę. Kolejna rzecz, którą któraś z was mi poleciła na pięty, to jest kremobaza 50%. I tutaj Asia przywiozła mi jeszcze Rutinoscorbin, bo jak wiecie, ja należę do chorobliwych osób. To wszystko, nie? Tak. Do chorobliwych osób, więc no... Czekajcie, obrócę się do was. Więc no wiadomo, że... A i kiełbę, słuchajcie, kiełbę Asia mi teraz pokazała. Bo ja ją zaraz otworzę i sobie jedną wezmę. Patrzcie, kiełbę. Ej, to jest naprawdę, słuchajcie, chyba najlepsza kiełbasa, jaką jadłam. Asia mi przywiozła w zeszłym roku raz. Coś tam było, że gadałyśmy, że ja kiełbasę bym chciała z Polski. I Asia mówi, o to ja mam taką dobrą, przywiozę ci. Jezus, jakie to jest pyszne. Słuchajcie, ja potrafię całe takie opakowanie sama wciągnąć. Także ja sobie zaraz otworzę i albo jak możesz, to weź mi tam rozetnij, otwórz i zaraz sobie zjem, bo ja jeszcze w ogóle dzisiaj nic nie jadłam. Mamy godzinę, no 11:42. Także tyle zakupów z Polski. Jestem o prawie 50 euro lżejsza. Oczywiście ja się cieszę, słuchajcie, że euro tak bardzo dobrze stoi teraz, jak chodzi o Polskę, bo dzięki temu no, jestem w stanie więcej zakupić, a mniej płacę. Nie? No. Także jak wam mówiłam, plany są takie, że no wiecie, jeszcze chwilę pogadamy, ja wciągnę kawałek kiełby i no i będziemy potem szły do... Co? Do pasażu, Jezu, ja się zawiesiłam, patrzę. Do pasażu, no i pójdziemy tak do Liptau i pójdziemy zarówno do DM-u, jak i do Rossmanna. Dużo nie potrzebuję, aczkolwiek muszę kupić, przykładowo potrzebuję maskarę muszę kupić, bo mam tylko jedną, jedyną i mam dzisiaj tylko jedną warstwę. Słuchajcie, patrzcie, jak mi rzęsy powypadały. Boże, ja mam takie przerwy. Znaczy one tu już odrastają, ale są krótkie, to jest jakaś tragedia. Nie wiem, czy pamiętacie, że ja używam to serum Lash Cocaine, które zakupiłam w grudniu, bodajże za 20 euro, no normalnie 30 euro kosztuje i powiem wam, że jeśli mi się nie wydaje, a wydaje mi się, że jedna z was mi już pisała, że jej to serum nic nie dało i słuchajcie, no u mnie też ono nie daje niestety, nie daje żadnych, to jest Wiesz co, to nawet z For Long Lashes lepsze efekty mi dawało, a jest tańsze o 10 euro, aniżeli to Lash Cocaine.
Lepsze, tak. Mhm, ale to
To Lash Cocaine niestety, a znam osoby, które mają, wyhodowały na tym piękne rzęsy. No ale popatrz, ja używam to już ile?
To jest słabe.
No około ze 3 miesiące już używam i nic, kompletnie nic, poza tym, że mi wypadła połowa rzęs, nie?
No nie,
No ale mi to rzęsy ze względu na tarczycę wypadają, także no. Dobra, idę jeść tą kiełbę, bo normalnie aż mi się w żołądku. Wiecie co, jesteśmy z powrotem u Asi. Byłyśmy jeszcze troszeczkę w parku, posiedziałyśmy, bo naprawdę ładna pogoda jest. I no coś tam wam nagrałam, ale wiecie co? Taka bida, taka kicha z kaszaną, nic, kompletnie nic fajnego nie było. Ja w Rossmannie kupiłam moje dwie maskary z Catrice. Ta jedna wodoodporna i ta druga z taką silikonową szczoteczką. Będę musiała ale kupić jeszcze jedną, bo no ja mam teraz same z silikonowymi szczoteczkami, a wiecie, że ja używam z reguły dwie warstwy i zawsze używam jedną silikonową, a jedną właśnie z normalnym włosiem. Natomiast tej mojej ulubionej z Rival de Loop, tam były tylko 3 sztuki i wszystkie 3 były otwierane, więc no ja nie wezmę już takiej maskary, nie kupię.
No i w DM-ie, słuchajcie, no bida, jak nie wiem. Co jest najśmieszniejsze, ja wyciągnęłam to teraz tutaj, zrobiłam wystawkę Asi na stole. Ja wam zaraz pokażę, co ja kupiłam. Nie uwierzycie, ja za to zapłaciłam, słuchajcie, nie chcę was skłamać, 30 euro i 90 centów. Przecież ja nie kupiłam nic. Ja mówię do Asi, ty, ja przecież nie kupiłam nic, nic kompletnie. Patrzcie na to. To są rzeczy, które ja kupiłam. Dwie te tabletki, te brauzowane do rozpuszczania w wodzie, multivitaminę. Dwa olejki zapachowe, jeden waniliowy, drugi cytrusowy, bo ja je dodaję sobie do kominka po prostu. Moje dwie świeczki o zapachu drzewa sandałowego, jedne płatki pod oczy hydrożelowe z Balea, krem na noc do twarzy, bo mój się kończy, z Balea. To jest nowość. To jest no, peeling cleanser, jak widać, z kwasami AHA i PHA. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale on kosztował 3,95, więc jeszcze cena w miarę okej. Na wyprzedaży, słuchajcie, był mój olejek z Wella. Ja mam swój jeszcze co najmniej tyle, ale wzięłam na zapas, no bo już potem widocznie nie będę mogła kupić, bo był na wyprzedaży za 5 euro chyba. Czekajcie, niech no ja sprawdzę. Za 4,95, no to chyba o euro. Nie, no słuchajcie, ja go normalnie za 4,95 kupiłam, nie wiem, no to co, nie wiem o co chodzi.
5 z czymś kosztowało.
5,95, no to o euro znieśli, ale zrobili. No i dwa smaczki dla Milana i jego karma. I słuchajcie, to jest wszystko. Ja za to zapłaciłam 31 euro, a tutaj nie ma nic, kompletnie nic takiego. Więc ja się, słuchajcie, zastanawiam.
Zapłaciłaś jak za zboże.
Tak, zapłaciłam jak za zboże, nie kupiłam nic tak naprawdę. Ja na samego Milana wydałam prawie 8 euro, a kupiłam 3 rzeczy dla niego. Więc ja nie wiem jak to dalej będzie, słuchajcie. Co mnie przeraża, ja chyba wam nie wspomniałam. Jak jechałam do Asi, przejeżdżałam u siebie koło stacji benzynowej. No i litr benzyny kosztował już 2,18, a tutaj patrzyłaś, było po 2 ile? 2,26? 2,20, 2,26. Słuchajcie, 2 euro 26 centów. I ja naprawdę, ja wiem, że ja już któryś raz poruszam ten temat w przeciągu ostatnich vlogów, ale słuchajcie, ja się zastanawiam, jak normalny człowiek ma za to zapłacić. Bo no ja już teraz naprawdę będę musiała z każdej strony na wszystkim oszczędzać, żeby mnie było stać na to, żeby dojechać do pracy. I cały miesiąc będę pracować po to, żeby pół wypłaty wydać na paliwo, a drugie pół wydać na rachunki. I tak naprawdę koniec końców okaże się, że ja rachunków, czynszu i tak dalej mam więcej niż wypłaty.
I ja nie wiem. I nie wiem, czy wam też mówiłam, ale najgorsze jest to, że państwo się tłumaczy tym, że o, wiecie, co się dzieje na Ukrainie, tak? Ale prawda jest taka, że ceny paliwa skoczyły przed tym, zanim to wszystko się rozpętało, tak? I prawda jest taka, że po prostu Niemcy na prawo i lewo, czy głowy państwa na prawo i lewo szastały pieniędzmi, tutaj trzeba wspomóc, tam trzeba wysłać i tak dalej, i tak dalej. Kasa państwa jest pusta. No i teraz taki normalny Müller czy Schmidt musi płacić więcej, bo trzeba przecież kasę znowu wypełnić, tak? Ja mam nadzieję, że YouTube mi nie zablokuje tego filmiku za to, co teraz mówię, bo to jest też całkiem możliwe. Bo wiecie, no, to jest obraza, tak? No ale w każdym bądź razie taka jest niestety prawda. I już nie chodzi o to, wiecie, że wszystko podrożało, wszystko podrożało, ale no paliwo, ja nie wiem, no my przecież dopiero od października, czyli my dopiero za pół roku dostaniemy podwyżki, że 12 euro będzie jako stawka minimum na godzinę. Ale to dopiero za pół roku, a przez te pół roku to ja nie wiem, z czego ja mam płacić to paliwo. Ja wam powiem, że ja jestem, to już mówiłam przedtem do Asi, jestem tyle przed tym, żeby powiedzieć mojemu szefowi, żeby zwolnił mnie z pracy. Bo mnie nie będzie po prostu na to stać. Wiecie, jeszcze jak się jest we dwójkę, to jest zupełnie co innego, tak? Bo wtedy jedna wypłata idzie na tego typu rzeczy, a drugą wypłatę jeszcze można się utrzymać. Ale ja jestem sama, ja muszę wszystko sama płacić. I to są niemałe pieniądze, które ja muszę na wszystko wydawać. Także ja nie wiem, jak to dalej ma być. Mnie to przeraża. I najgorsze jest to, to już wam chyba mówiłam, że ja nie mam możliwości, żeby wziąć sobie dodatkową pracę, tak? Bo ja nie mam stałych dni, ja nie pracuję od poniedziałku do piątku, od 7 do 15, tylko ja pracuję 7 dni w tygodniu, w różne dni, pracuję po minimum 12 godzin, więc często gęsto jest tak, że ja przez 7-10 dni nie mam ani jednego dnia wolnego, a potem mam, nie wiem, 2 dni wolnego i potem znowu tyram, tak? Albo pracuję przez 6 dni w tygodniu, mam jeden dzień wolnego, no to wiadomo, że jak ten jeden dzień wolnego mam, no to nie pójdę gdzieś jeszcze pracować, bo ja po tych 6 dniach jestem po prostu zajechana i styrana jak pięty araba. Także ja nie wiem. Mnie to wszystko naprawdę niesamowicie przeraża. Ja się boję, po prostu, no jak to się mówi, że się ma... Boi się człowiek o egzystencję swoją. I to nie jest normalne i to nie jest dobre.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, jak to dalej będzie. Dobra, słuchajcie, ja muszę tu z powrotem wszystko wrzucić do siaty. A zaraz wyniosę. Asia zrobiła herbatkę, więc będziemy teraz herbatkę pić. O. Słuchajcie, tak siedziałyśmy z Asią, rozmawiałyśmy, w ogóle śmiać mi się chciało, bo Asia opowiadała tam i tak wam powiem, że jak opowiadała, to tak mi trochę szkoda jej męża. <laughs> Przepraszam, Asia, ale muszę to powiedzieć.
Nie muszą się oglądać film.
<laughs> No nie, twój mąż na pewno nie ogląda. Słuchajcie, no i stwierdziłyśmy, że idziemy jeszcze, przejdziemy się do Aldiego. Asia ma tutaj Aldi rzut beretem. No ale jest tak piękna pogoda, że wiecie, no szkoda z tego nie skorzystać, także idziemy się, przejdziemy, zobaczymy. Może ja jeszcze kilka rzeczy dokupię, bo jeżeli jutro nie zrobię zakupów, no to już w tym tygodniu nie będę miała możliwości pójść do supermarketu zbytnio, więc idę, zobaczę. W sumie niby nic nie potrzebuję jedzeniowego, teraz przynajmniej tak mi się wydaje, więc... Ale zobaczę, no może mi coś w oko wpadnie. Dopiero co weszłam do domu, a mamy już za 26 wieczorem, ale byłam jeszcze, wiecie co, w czym? W Pennym odwieźć kaucję, no butelki z kaucją i tak dalej. I zrobić minimalne zakupy. Jak weszłam do domu, słuchajcie, to myślałam, może tak, jak weszłam do domu, to musiałam od razu okna pootwierać, <laughs> słuchajcie, bo Milan takie gazy puszcza, że cała chałupa śmierdzi, masakra. No, także okna pootwierałam, wyperfumowałam chałupę i okej jest. Nie? Bźdulku ty mój? Chodź tu. No chodź tu. No chodź. No chodź. Chodź ty mój bźdulu. O Jezus Maria, chłopie, jaki ty... Albo ty jesteś coraz cięższy, albo ja coraz mniej siły mam. Bźdul. Patrzę za oknem, co tam jest. Bźdulku ty mój. Mówię wam, coś on się strasznie ciężki zrobił. O Boże! Ty co ty taki okrągły jesteś? Ty przytyłeś, chłopie. No to dobrze. To dobrze, że przytył, słuchajcie, bo Milan to jest chudzina, jak nie wiem. No, z Asią spędziłam miły dzień. Naprawdę, znowu pośmiałyśmy się jak nie wiem. Oh, ale jestem, powiem wam, że trochę zmęczona. 12 prawie tysięcy kroków, jak najbardziej okej. Muszę te rzeczy tutaj, słuchajcie, porozkładać. I przede wszystkim zaraz zabieram się za sprzątanie mieszkania. Wiecie, kurze i tak dalej, na tyle, żeby jutro, jak wrócę po szkole do domu, to żeby, bo ja wrócę prawdopodobnie 16:30 gdzieś w tej godzinie, powinnam, tak przynajmniej jest planowane.
I no to wtedy wiecie, tylko żeby sobie jedzenie ugotować, no i poodkurzać, pomyć podłogi. A kurze chcę dzisiaj pościerać, no bo no mimo wszystko, wiecie, w końcu muszę, ja nie mam po prostu kiedy. I gdyby nie fakt, że ja się z Asią dzisiaj spotkałam, no to na pewno powiem wam szczerze, że sprzątałabym przez cały dzień. No bo jutro szkoła, czwartek, piątek, sobotę pracuję, dopiero niedzielę mam wolną, no ale w niedzielę muszę znowu korytarz sprzątać. Nie wiem, albo w poniedziałek posprzątam korytarz, wszystko zależy od tego, jak plan będzie wyglądał na przyszły tydzień. No ale w przyszłym tygodniu już mamy egzaminy. Ja mam wtorek, środę jeszcze zajęcia. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jestem, słuchajcie, chwilowo jestem po prostu przemęczona, taka jest prawda. No, dobra, ja idę się tu wszystkim zająć, oczywiście wrócę jeszcze do was później. Wiecie co, 2 godziny później, dokładnie 2 godziny później, mieszkanie jest posprzątane, no poza podłogą oczywiście, podłogę jutro już ogarnę, bo no mamy za 28 wieczorem, więc ja już na pewno nie będę teraz odkurzać. Natomiast będę jeść, bo cały dzień zjadłam tylko ten kawałek kiełbasy i więcej jeść nie jadłam nic. No więc tu jest moje jedzenie. Chiński makaron z piersią z kurczaka, brokułami, papryką czerwoną i pieczarkami i sosem. Także ja się zabieram za jedzenie, tam na jutro mam jeszcze <laughs> jedną potężną porcję. No, a zaraz po jedzeniu no będę szła jeszcze z Milanem na zewnątrz. Także jeszcze nawet muszę zmyć makijaż i w ogóle, słuchajcie, jestem zmęczona, muszę się przyznać, że jestem zmęczona. A jutro mam znowu szkołę. Powinnam się jeszcze pouczyć, przynajmniej przeczytać co nieco, także pewnie to będę robić. Najpierw idę jednak jeść. Coś mnie głowa swędzi. Słuchajcie, czas dzisiaj leci niesamowicie szybko. Już mamy 8:30, ja przecież dopiero co jadłam i wychodziłam z Milanem. Także ja będę lecieć teraz, zmywać makijaż i jeszcze z godzinkę zajrzeć do notatek i będę szła spać. Jestem zmęczona. Ja ostatnio bardzo dużo śpię i chyba mój organizm tego bardzo potrzebuje. W sensie, że idę wcześniej spać normalnie, o tej porze to już potrafię spać co najmniej 45 minut. Także no jestem ostatnio po prostu non stop zmęczona i śpię, słuchajcie, jak się położę, zasypiam i śpię calusieńką noc do białego rana, także wczoraj poszłam spać, wybaczcie. Och, wczoraj poszłam spać, nie chcę was skłamać, ale jeszcze 8 wieczorem nie było. I spałam do dzisiaj do 7 rano. Kilka minut przed 7 się obudziłam. No, także dzisiaj to na tyle. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pa, pa.